Ja tam się też w tych wywiadach nasłuchałem, że jakiś dziadek Wojtek by miał ze mną porządek zrobić, czyli kurwa jeszcze trzeci Murański, jakby coś tam miał być w to włączony.
Marcin Najman, powiem ci tak, nie jesteś w stanie mnie obrazić. A powiem ci, dlaczego nie jesteś w stanie mnie obrazić.
No bo jesteś taką szmatą, że się nie da ci już bardziej obrazić.
Ja
Zgodzisz się na rzymską klatkę, czy chcesz oktagon, normalną klatkę?
Zgodziłbym się, gdybym był pewien, że oni tą klatkę u góry zasklepią, przyniosą po walce mu tam poidło i koryto i już go w tej klatce zostawią, bo to jest jego naturalne środowisko. No, on powinien, takie bydle powinno w takiej klatce przebywać cały czas. Raz dziennie powinno być wyprowadzane na łąkę, uwiązane i jeżeli dotrzymane byłyby takie warunki, że już go w tej klatce zostawiamy na stałe, to tak, jak najbardziej.
No ale my się po walce dowiedzieliśmy, że tam właściwie chyba było kontuzjowanych 5 nóg, 6 rąk. Wydaje mi się, że tam jeszcze były jakieś rany postrzałowe, o których Jacek już nie chciał szerzej wspominać, ale no z tych wypowiedzi tak by można by było wywnioskować. Ktoś mi mówi, że to są aktorzy, on i jego ojciec. Ja tego nie wiem, ja tych ludzi kompletnie nie znam. Wiem, że był taki film kiedyś, Głupi i Głupszy. Czy to oni brali udział w tym filmie? Nie oglądałem filmu, ale wydaje się to właściwie jednoznaczne.
To jest twój mózg. Wiesz, czemu jest taki? Bo ci spuch ty półgłówku, kurwa.
Dziadek Wojtek, moim zdaniem, jakby zobaczył, jakich ma dwóch idiotów w swojej rodzinie, to by tą ciupaską zapierdolił jednemu i drugiego w pusty łeb i się może nastawiło. Ale jeżeli dziadek Wojtek nie zdążył tego zrobić, no to ja to zrobię. No. A jeżeli ten Murański stary sobie takie zasady wybrał, to żeby nie skończyło się tak, że on bardzo szybko powróci, kurwa, do dziadka Murańskiego Wojtka i że z Wojtkiem się niedługo spotka. No.
Jeśli chodzi o to, że tyle ciosów przyjmował na tą głowę bezrefleksyjnie, to ja mu się trochę nie dziwię, no bo mając taki łeb, no to tylko można z niego kask sobie zrobić. No to tak pusty łeb, jaki on ma.
W pewnej federacji komornicy.
Rozumiesz? Ale ty jesteś również dymany przez facetów, więc to, co ty masz, to ty masz wielką skazę, a nie, rozumiesz? Ty jesteś maskotką więzienną. Ty jesteś zwykłą maskotką więzienną, rozumiesz?
Z jednej strony jest to wesołe, no bo naprawdę ciężko takiego barana znaleźć i żeby no takie jaja były z tym wszystkim związane.
Ugryzienie Murańskiego jak w ogóle skomentujesz w trakcie walki? To jest złamanie.
Jest na to sposób. Jest na to sposób, trzeba mu na następną walkę załatwić taką piłkę na takich skórkowych paskach, wsadzić mu to w ryj i wtedy będzie pewny, że nie będzie gryzł. No. No bo gryzie jebany, to trzeba przyznać. No.
Musisz wziąć 50 metrów i się rozpędzić. Zapierdol w ścianę głową i wtedy może oprzytomniejesz.
No.
No to jest jakaś szansa.
Dobra, no to idziemy po mojemu. Co ta frajerzyna powiedziała, że co ja zrobiłem? Sprułem się?
Pierdol się ty kurwa pedale jebany.
Wszystkie ciosy, które Arek zadał, wszystkie weszły do tej pustej głowy i
No on po tej walce wyglądał jak ofiara ciężkiego rozboju. No rzadko zawodnicy są aż tak, mają ten łeb obity. No.
I ta twoja mina arcyprzygłupa pokazująca, nie wiem, czy ty niby jesteś groźny, ty wyglądasz tak, jakbyś się kurwa zesrać nie mógł od 3 dni, jak ty miny stroisz, a nie, to nie ma nic wspólnego z groźną miną.